Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić tradycyjną kurpiowską oklejankę. Oklejanka to jest jajko, wydmuszka, zdobione sitowiem, rdzeniem z sitowia i sznureczkami albo włóczką. Sitowie to jest taka trawa, która rośnie na podmokłych terenach. Podobno najlepiej ją zbierać jesienią, zanim się zaczną przymrozki. No i zobaczcie, kiedy spróbujemy ją obrać jakby z tej skórki zielonej, to w środku jest taka gąbka. O, zostawiłam sobie kawałeczek tego sitowia właśnie, żeby Wam pokazać, jak to się wyciąga. Trzeba być ostrożnym, bo to sitowie w środku, ten rdzeń potrafi się łatwo kruszyć, łamać. Jak się go troszkę nawilży, namoczy, to jest bardziej elastyczny, jest wtedy łatwiej. O, dobra. No i zobaczcie, o. I wyciągam, urwało mi się. Wyciągam taką gąbeczkę. Ona jest dosyć miękka i elastyczna. No i dawniej używano do oklejania wydmuszek kleju zrobionego z żytniej mąki, a teraz mamy takie różne szkolne, płynne kleje, które są łatwo dostępne i świetnie się do tego nadają. Dobra, słuchajcie, żeby zacząć takie jajko, trzeba je najpierw posmarować klejem, a potem zaczynamy od samego czubka i robimy wzory. Wzory oklejając właśnie je sitowiem i włóczką. Wzory, które najczęściej powstają na takim jajku, to są spirale, a jeszcze bardzo często pojawiają się, ugniatam troszkę, żeby było bardziej elastyczne, żeby mi się nie łamało. Bardzo często powstają takie wzory, o, jak takie falbanki, zygzaki. Gotowe jajko, później oklejone, wygląda mniej więcej w ten sposób.
Smarujemy czubek. I najpierw sobie możemy zawinąć w palcach taki pierwszy ślimak, pierwszą spiralę i przyklejamy. Tak jak powiedziałam, najczęstsze wzory, które się pojawiają, to właśnie spirale lub te falbanki poprzetykane kolorowymi sznurkami, kolorową włóczką, ale tak naprawdę, jeśli chodzi o wymyślanie tych wzorków, to ogranicza nas tutaj jedynie wyobraźnia. Nie ma jakiegoś konkretnego wzoru, który koniecznie, tradycyjnie powinien pojawić się na takim jajku, na takiej oklejance. O, zobaczcie. Tak to wygląda. Powstają takie fajne, wypukłe ornamenty. Teraz jak mamy tutaj czubek, to możemy sobie wziąć włóczkę albo jakiś sznurek. Ja akurat mam mulinę. No to były takie najbardziej chyba kolorowe sznureczki, które miałam w domu. I one też się bardzo fajnie do tego nadają. No ale tradycyjnie używano kolorowej wełny. No i smarujemy dalej. Jak widzicie, nakładam dosyć grubą warstwę kleju, dlatego żeby to wszystko nasiąkło, to sitowie i te włóczki czy sznurki, nitki, i sobie takim patyczkiem z silikonową końcówką tutaj podprowadzam pod brzegi ten klej, żeby on mi fajnie dochodził do tych takich, do tych zakamarków. I tak jak mówiłam, takie wielkanocne zdobienie jajek najczęściej pojawiało się właśnie na Kurpiach i na Śląsku. Ciach, obcinam i idę dalej.
A żeby Was nie zanudzać takim długim filmem, bo jak widzicie, jest to dosyć żmudna, misterna robota, to troszeczkę teraz przyspieszę tempo.
Skończyłam. Pewnie nie jest to najpiękniejsza oklejanka kurpiowska na świecie, ale myślę, że jak na drugi raz, bo drugi raz w życiu robię takie jajko, to jestem nawet zadowolona. Nie licząc czasu, który poświęciłam na wyciąganie tych rdzeni z sitowia, samo zrobienie, oklejenie tego jajka zajęło mi około godziny. Dość długo. Sitowie jest dosyć trudnym materiałem do współpracy, bo się wygina, łamie, kruszy, przykleja do palców i naprawdę trzeba bardzo wiele cierpliwości i dokładności, żeby zdobić nim pisankę, ale mimo wszystko myślę, że warto spróbować, chociażby dlatego, żeby zrobić coś tak właśnie tradycyjną metodą, coś tak zupełnie innego. Każdy potrafi pomalować jajko farbą i nakleić gotowe naklejki, a myślę, że nie każdy potrafiłby zrobić Jajko oklejane sitowiem. Słuchajcie, jak nie macie sitowia, możecie oczywiście użyć po prostu białej włóczki lub jakiegoś atłasowego sznureczka, muliny i takie jajka też będą przepiękne. No to do zobaczenia.